Cześć, tu Piotr Wojciechowski. Witam Was na moim kanale, gdzie dzielę się praktycznymi poradami dla właścicieli samochodów. Od codziennej jazdy po właściwą obsługę auta. Jeśli zależy Ci na bezproblemowej i komfortowej jeździe, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić żadnych nowych wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Problemy z działaniem głównych reflektorów samochodu stają się zauważalne natychmiast podczas włączania oświetlenia w ciemnym okresie dnia. Jedno z dwóch urządzeń świetlnych pali się. Najczęstsze przyczyny: przepalona żarówka lub bezpiecznik, rzadziej brak kontaktu w obwodzie elektrycznym. Aby wymienić żaru świateł mijania, nie musisz udawać się do serwisu, zapoznaj się z instrukcja i wykonaj prosta operację samodzielnie. Wybór elementu świetlnego. Przed wymiana żarówki, która uległa awarii, należy kupić nowy element pasujący do samochodu. Reflektory większości nowoczesnych samochodów S A wyposażone w elementy z podstawa typu H cztery, H siedem następujących odmian, niedrogie żarówki z żarnikiem wolframowym. Charakteryzują się one krótka żywotnością i słabym strumieniem świetlnym. Najpopularniejsze S A lampy halogenowe. Łacza one akceptowalny koszt z optymalną mocą światła i długa żywotnością. Lampy wyładowcze, inaczej lampy ksenonowe. Niezawodne i tanie produkty, charakterystyczna cecha, dają jasna wiązkę niebieskawego światła. L E D. Ekonomiczne elementy, które tworzą dobre oświetlenie i charakteryzują się długim okresem działania. Minusem jest wysoka cena produktu. W razie potrzeby standardowa lampę halogenowa można zastąpić dioda L E D lub ksenonem, pod warunkiem, że część pasuje do gniazda. W przypadku zmiany typu elementów oświetleniowych konieczne będzie dokupienie i założenie pary żarówek w obu reflektorach. Niezależnie od typu, moc elektryczna części musi wynosić pięćdziesiąt pięć, oznaczenie na opakowaniu dwanaście wattów pięćdziesiąt pięć. Nie zaleca się wymiany żarówki świateł mijania na mocniejsza, aby nie oslepiać kierowców nadjeżdżających samochodów. Produkty krajowych producentów Majak i Dialuch przyciągają najlepszy stosunek ceny do jakości. Z zagranicznych marek warto wyróżnić kilka znanych marek: Philips, Bosch, Osram, General Electric, Koito. Instrukcje wymiany. Procedurę można przeprowadzić w dowolnym dogodnym miejscu, na otwartej przestrzeni lub w ciepłym garażu z dobrym oświetleniem, jeśli jest zimna pora roku. Specjalne narzędzia i urządzenia nie S A wymagane. Aby wyjąć żaru świateł mijania, należy wykonać szereg czynności przygotowawczych, odłaczyć akumulator od sieci pokładowej, wyjmując zacisk ze znakiem minus. Zapewnić dostęp do reflektorów spod maski. Światła ukryte S A w plastikowych obudowach reflektorów, zakrytych z tyłu zaslepkami. Po dotarciu do skrzynki zdejmij okragła pokrywę ochronna.
Zwykle dostęp do żarówek utrudniają części jednostki napędowej, obudowa filtra powietrza, przewody płynu chłodzącego i zbiornik wyrównawczy, różne plastikowe osłony. W niektórych modelach samochodów dostęp jest zablokowany przez sam akumulator, więc trzeba go zdemontować. Przestrzeń pod maska nowoczesnego samochodu jest niezwykle gęsto wypełniona blokami i agregatami. Sięgając rikę do tylnej części reflektora, nie będziesz w stanie jednocześnie zajrzeć do otworu, musisz pracować na wyczucie. Stat zalecenie, zrób zdjęcie zespołu mocowania żarówki smartfonem wyposażonym w aparat fotograficzny. Instrukcje krok po kroku dotyczące wymiany żarówki w większości samochodów osobowych S A następujące. Po zdjęciu gumowej zatyczki należy chwycić listwę zaciskowa, do której podłaczone S A przewody zasilające. Ostrożnie poluzuj go od lewej do prawej i wyjmij złacze ze styków żarówki. Metalowa podstawa żarówki jest przytrzymywana w gnieździe przez zacisk druciany. Naciśnij pętlę lub zszywkę na końcu uchwytu przewodu i przesuń go w dół lub w górę, aby odłaczyć sprę od występów. Drugi koniec uchwytu jest przymocowany do wspornika. Przesuń wspornik na bok i wyciągnij żaru, zwracając uwagę na położenie obudowy. Nie jest konieczne obracanie podstawy podczas demontażu. Zalecenie. W jakim kierunku skierowane S A występy uchwytu można zobaczyć na wcześniej wykonanym zdjęciu. Nie jest konieczne wyjmowanie całej spre, nie będzie łatwo włożyć ja z powrotem. Wystarczy odpiać zatrzask i wyjąć żaru. Aby wymienić żaru świateł mijania, przetrzyj nowy element szmatka i ostrożnie włóż go do gniazda, trzymając za podstawę. Nie dotykaj szklanej żarówki gołymi rękami, pozostana na niej ślady smaru. Lepiej założyć rękawiczki z cienkiego materiału. Następnie umieść element ustalający z powrotem na miejscu i zatrzaśnij go w występach, uprzednio przesuwając go na zadana stronę. Ostatnim krokiem jest podłaczenie złacza i zainstalowanie wtyczki. Po zakończeniu należy ponownie zamontować zdemontowane części, podłaczyć akumulator i sprawdzić działanie nowego elementu świateł mijania. Jeśli pali się zauważalnie jaśniej niż inny działający reflektor, warto wymienić druga żaru. Przyczyny częstego przepalania się żarówek. Żywotność żarówek halogenowych i innych jest podawana przez producenta na opakowaniu od pięciuset do siedmiuset pięćdziesięciu godzin. Często jednak elementy te nie przepracowują zalecanego okresu z następujących powodów: wartość napięcia zasilacza pokładowego nie odpowiada normie lub stale skacze. Woda przedostaje się do wnętrza reflektora. Utrata kontaktu w obwodzie zasilania świateł z powodu utlenionych zacisków lub przerwanych przewodów. Do normalnego działania świateł wymagane jest stałe napięcie dwanaście myślnik trzynaście, pięć woltów.
Przekroczenie tego progu prowadzi do zwiększenia jasności luminescencji, niezauważalnej dla oka i skrócenia żywotności. Częsta wymiana świateł mijania, wynik ciągłej pracy przy wysokim napięciu, które daje generator samochodowy. Przyczyny leżą w takich usterkach: nieprawidłowe działanie elektronicznego regulatora napięcia, poślizg paska napędowego, problemy z alternatorem. Uwaga! Skoki napięcia często powodują przepalenie bezpieczników. Przed wymianą żarówek należy sprawdzić stan wkładek bezpiecznikowych. Wykrycie nadmiernego napięcia jest dość łatwe, podłącz woltomierz do zacisków akumulatora, uruchom silnik i wykonaj pomiar na biegu jałowym. Jeśli odczyt przekracza trzynaście i pięć dziesiątych V, należy poszukać jednej z wymienionych usterek. Może Ci się również spodobać. Komentarze, dwudziestego siódmego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, godzina czwarta pięćdziesiąt dwa. Zalecenia od Lejkę lub właściciela Żyguli. W rzeczywistości regulator napięcia w nowoczesnych samochodach jest zaprojektowany tak, aby wytwarzać napięcie około czternastu i czterech dziesiątych, czternastu i siedem dziesiątych V. Zapraszamy do specyfikacji regulatora napięcia w samochodzie. Jest to napięcie, którego potrzebują nowoczesne akumulatory C A C A, aby były wystarczająco naładowane i nie znajdowały się w stanie połowicznego naładowania. Napięcie pełnego ładowania tych akumulatorów wynosi około piętnaście i trzy dziesiąte V. Jeśli chcesz z tym polemizować, poszukaj warunków pełnego naładowania akumulatora i wiedz, że akumulator nigdy nie jest w pełni naładowany w samochodzie, przynajmniej z tego powodu, że pełne naładowanie akumulatora oznacza między innymi jego gotowanie przez kilka godzin w celu wymieszania elektrolitu. Z tego powodu raz na pół roku, rok akumulator powinien być wyjmowany i poddawany konserwacji profilaktycznej, w tym pełnemu ładowaniu. Czyli jeśli napięcie na alternatorze samochodowym wynosi czternaście i pięć dziesiątych V, to na akumulatorze będzie w granicach czternastu przecinek zero, czternastu i trzech dziesiątych V i to jest normalne i żadnych pcheł w tym przypadku nie trzeba szukać. A szukać ich trzeba, jeśli napięcie na akumulatorze wynosi właśnie opisane przez autora trzynaście i pięć dziesiątych V, bo to na pewno będzie oznaczać straty napięcia na utlenionych zaciskach albo alternatora, albo akumulatora. Nawet w gnieździe zapalniczki napięcie trzynaście, sześć myślnik trzynaście, osiem V jest normalne, biorąc pod uwagę rezystancję przewodów i styków samochodowych. Wynika z tego, że jeśli chcesz sprawdzić, jeśli znacznie się od niego różni, o i trzy dziesiąte lub więcej voltów, nadszedł czas, aby skonsultować się z kompetentnym elektrykiem. Po drugie, nie wszystko, co jest napisane w internecie, jest prawda. Chociaż można to znaleźć w internecie. Dodaj komentarz.